Wie pani, jak tak pani mówi, że taka jestem ukochana i oczekiwana, to jak mogę powiedzieć inaczej?
Zajmuje szczególne miejsce.
To już 45 lat, <laughs> jak padało tu dzisiaj niejednokrotnie od pierwszego tu przyjazdu na tę estradę solo i pierwsze lata, pierwszych kilkadziesiąt lat, to były ogromne stresy, bo brałam udział w konkursach, jaka piosenka, jak pójdzie, czy forma i tak dalej. No od jakiegoś czasu bierzemy udział w koncertach jubileuszowych, a to Polskiego Radia, a to Festiwalu Polskiego, gdzie jesteśmy zapraszani z repertuarem, który kiedyś tutaj dostał życie na tej scenie, który pokochali słuchacze, widzowie i jakby mamy takie pewniejsze samopoczucie, bo no, a ten przyjazd dzisiaj, no to był stresujący ogromnie, bo pierwszy raz na tej scenie śpiewałam samiusieńka 35 minut przecież. No z panem Korczem tam obok oczywiście.
Samiusieńka. A kto siedział obok? Ja się bardzo przepraszam, jednak.
Tak, tak.
A z tyłu była cała wielka orkiestra, tylko nie widziałaś.
No właśnie, żałuję, lubię widzieć orkiestrę i lubię widzieć, ale no, ja wiem, no rzemiosło, doświadczenie, czy co tam jeszcze, no i ta widownia, kochana widownia, która dodawała nam energii, poweru i entuzjazmu.
Chór był, wszystko było. Ja jestem najbardziej szczęśliwy z tego powodu, że okazuje się kolejny raz, że my w ludziach wzbudzamy jakieś dobre, pozytywne uczucia. I wydaje mi się, że to jest największy sukces, jaki można w ogóle w życiu osiągnąć, nie tylko w zawodzie artystycznym.
Tak, no na próbach to nie tylko pozytywne uczucia Włodek we mnie wzbudza, bo nieraz dochodzi do ostrej wymiany zdań, ale generalnie jest cudnie.
Próba, a występ to już coś innego.
Bardzo Państwu serdecznie dziękuję.
Dziękujemy, dziękujemy.